Cześć, witam Was. Dzisiaj będzie materiał bardzo szczególny. Mianowicie porozmawiamy sobie o filtrach. Filtry fotograficzne to bardzo wrażliwy temat. Dlaczego? Dlatego, że wszyscy jesteśmy karmieni tą informacją, że kupując aparat i obiektyw, a zwłaszcza te drogie obiektywy, powinniśmy od razu myśleć o zabezpieczeniu ich filtrem. To jest oczywiście bardzo dobre podejście, dlatego że zabezpieczacie obiektyw, chronicie przednią soczewkę przed porysowaniem, przed zabrudzeniem. Zawsze, nawet jeżeli czasami się to zdarza, zwłaszcza początkującym użytkownikom, którzy nie mają jeszcze manualnych odruchów wkładania dobrze sprzętu do torby czy do walizki, zdarza się nam nawet puknąć powierzchnią przednią obiektywu. W momencie, kiedy mamy soczewkę, nawet to już jest po obiektywie bardzo często, a w momencie, kiedy mamy filtr, najwyżej pęknie Wam filtr. A więc funkcja zabezpieczająca filtrów jest na pewno bardzo ważna. Jeżeli fotografujecie podczas wietrznej pogody, fotografujecie na wakacjach, gdzie chcecie szybko wyciągać i chować aparat, filtr jest niezbędny. Fotografujecie na plaży, jest niezbędny. Pada deszcz, jest niezbędny. Przedzieracie się przez jakieś mokre zarośla czy łąki, filtr jest niezbędny. Dlatego, że ciągłe czyszczenie soczewek będzie pogarszało ich jakość po prostu. W związku z tym jak najmniejsza ingerencja w obiektyw jest ważna. Ale my mówimy tutaj zawsze o zastosowaniach bardzo profesjonalnych, o tym, że dążycie do jakości. A każdy filtr niestety pogarsza jakość obrazu. Po prostu. Słuchajcie, układy optyczne obiektywów są bardzo wyrafinowane. Optycy stają na rzęsach, żeby dać Wam jak najbardziej precyzyjne narzędzie do fotografowania. A my nonszalancko zakładamy sobie filtr na przednią soczewkę i jesteśmy zadowoleni. Słuchajcie, co gorsza, bardzo często dajemy krocie na obiektyw, a na filtrze chcemy zaoszczędzić. To jest bardzo, bardzo złe podejście. Ja podejście mam takie, że 99% moich fotografii powstaje bez filtrów. W ogóle filtrów nie używam. Jeżeli używam, to tak naprawdę trzy rodzaje filtrów.
Filtr ultrafioletowy, który stosuję jako filtr zabezpieczający w sytuacjach, kiedy pracuję gdzieś na zewnątrz, w wietrze, w ciężkich warunkach, wtedy zakładam ten filtr. Ale nie mam go stale na obiektywie, dlatego że ja bardzo przemyślane wykonuję sesje, bardzo często we wnętrzach, niepotrzebny mi jest do tego filtr i tak dalej, ale w momencie, kiedy idę w niesprzyjające warunki, takie jak na przykład, nie wiem, plaża, no to wtedy filtr taki nakręcam. Drugi bardzo ważny filtr, w ogóle najważniejszy, to jest filtr polaryzacyjny. Filtr polaryzacyjny, który redukuje kontrasty w obrębie sceny, który potrafi zwiększyć nasycenie barw i który likwiduje odblaski w powierzchniach odbijających światło. W fotografii profesjonalnej jest on bardzo często filtrem zupełnie nieodzownym, dlatego że kolory, do których my jesteśmy przyzwyczajeni, zwyczajnie czasami pod wpływem padania światła niespolaryzowanego, światła słonecznego, potrafią się dziwacznie odbijać i tracić i swój kolor, i kontrast. Bardzo często tak dzieje się z zielenią albo z błękitem nieba. Właśnie filtr polaryzacyjny pozwala Wam wyciągnąć te kontrasty, wyciągnąć kolor z na przykład właśnie liści, czy bardzo ciemny granat nieba uzyskać. Oczywiście nie mówię tu już o bardzo ładnie wyglądającej wodzie czasami, tak, o wpływie na odbicia w samochodach i wbrew pozorom na karoseriach, dlatego że obecnie lakiery używane do produkcji samochodów na przykład, to nie są lakiery takie jak kiedyś, o takim składzie tak jak kiedyś, tylko bardzo często są o bardzo dziwnych składach, mineralnych na przykład, tak? I nagle się okazuje, że ten lakier też jesteśmy w stanie zmieniać jego kolor, nasycenie właśnie przez użycie filtru polaryzacyjnego, a jeszcze niedawno w książkach czytaliście, że filtr polaryzacyjny może co najwyżej zlikwidować odblaski w oknach samochodu, na przykład, albo w szybie wystawowej. A to nie do końca tak działa. Słuchajcie, a więc ten filtr i trzeci filtr, filtr szary, który używam z bardzo jasnymi obiektywami. Jeżeli chcę w pięknym słońcu, nie wiem, nad Morzem Śródziemnym fotografować przy przysłonie, nie wiem, 1,2 na przykład, a sytuacja na to nie pozwala, ponieważ czasem migawki się kończą, tak? Już nie możemy skrócić bardziej migawki, no i musimy przymykać przysłonę. Żeby tego nie robić, używam filtrów szarych. Więc te trzy rodzaje filtrów. Słuchajcie, nie używam w ogóle filtrów prostokątnych. I teraz spotkam się tu z burzą pewnie oburzonych użytkowników takich filtrów, ale słuchajcie, nikt nie jest mądry do końca i od razu. Ja <laughs> przeszedłem przez systemy Cokena, Nissina i tak dalej i słuchajcie, to jest...
Była to jakby droga, jeszcze filtry Lee miałem w pewnym momencie, ale słuchajcie, filtry prostokątne są dobre, wiecie gdzie? W filmie. Tam, gdzie używa się filtrów prostokątnych, szklanych albo żelatynowych, bardzo cienkich, albo szklanych, grubych, usadowionych w dużych kompendiach, osłonach przeciwsłonecznych, które bardzo korygują wszelkie odblaski. Mamy tam możliwość wsunięcia płytki szklanej, tam to co innego, takie filtry są bardzo drogie, bardzo dobrej jakości i tak dalej. Tymczasem większość filtrów cięta tych prostokątnych, to jest ich przede wszystkim największa wada, jest cięta z arkuszy. A arkusz bardzo trudno uzyskać idealnie równoległą powierzchnię, tak? To jest, więc wycinanie kwadracików, czasami to są tworzywa sztuczne, akryle, nie zawsze szkło, chociaż bardzo często producenci szafują określeniem, że oczywiście ich produkty są wykonane ze szkła optycznego niemieckiego. W większości jest to oczywiście bujda, jest tylko kilka firm, które naprawdę robią z bardzo dobrego szkła optycznego swoje produkty, ale sama technologia wykonania filtrów właśnie prostokątnych sprawia, że niestety, niestety, nawet ich powlekanie jest kłopotliwe, żeby uzyskać równomierną powierzchnię. Ale jeżeli nawet zdobędziemy taki filtr, to mamy kolejne ograniczenia systemu filtrów prostokątnych. Mianowicie uchwyty do filtrów prostokątnych są wysunięte trochę przed obiektyw bardziej niż filtr nakręcany. To powoduje, że mamy sytuację, że odległość pomiędzy filtrem a soczewką się zwiększa, a im większa jest ta odległość, tym większy wpływ filtra na jakość fotografii. Muszę tu powiedzieć jedną rzecz, żebyście to jest taka dygresja, jeszcze zaraz wrócimy do filtrów prostokątnych, jakie są jeszcze ich wady, ale jeszcze jedna dygresja. Chcę, żebyście wiedzieli, że jeżeli używacie obiektywów tele od, nie wiem, 75 mm w górę, to nie musicie się za bardzo przejmować, jaki filtr macie założony. Oczywiście bez przesady, jeżeli jest słaby filtr optycznie, pogarsza rozdzielczość, no to jest bez sensu, ale wpływ filtrów na obiektywy długoogniskowe jest stosunkowo niewielki. Natomiast jeżeli zaczynamy stosować obiektywy standardowe lub szersze, a już zwłaszcza ultraszerokokątne, to mamy do czynienia z mega pogarszaniem jakości obrazu. Wynika to z tego, że jeżeli mamy przednie zagięcie soczewki, tak? Zagięcie soczewki, ona patrzy bardzo szeroko, a tu dostarczamy taflę szkła, a szkło, pamiętajcie, to jest kolejna warstwa przechodzenia promieni świetlnych. Więc w momencie, kiedy promienie wychodzą z zakrzywionej soczewki na szeroki kąt, wpadają nagle na taflę szkła, gdzieś tutaj na końcu w ogóle, bo to jest bardzo szerokie wtedy, i mamy wtedy murowane pogorszenie jakości. Dlatego obiektywy muszą być jak najlepszej jakości, a jak najlepszej jakości to przede wszystkim obiektywy nakręcane, ponieważ, i tu wracamy do obiektywów prostokątnych, obiektywy prostokątne mają jeszcze dalsze wady. Mianowicie to, że wsuwanie ich Na przykład zastosowanie dwóch filtrów w takich oprawach już gwarantuje pogorszenie jakości. Owszem, przy fotografowaniu krajobrazów często używa się takich filtrów i tu jestem jedynie w stanie, jakby, zwłaszcza chodzi o filtry połówkowe, jestem w stanie przychylić się do tego, że tak, jest to dobre rozwiązanie, ale jeżeli nie fotografujecie na wielkim formacie lub na średnim, jeżeli nie fotografujecie właśnie, nie wiem, architektury, gdzie chcecie rozmyć niebo, albo krajobrazów, zastosowanie filtrów prostokątnych raczej niczemu dobremu nie sprzyja. Te systemy nie potrafią na ogół mieć dobrych osłon przeciwsłonecznych, a jeżeli mają, to gdzieś tam zawsze są luki. Bardzo często jest luka w tej powierzchni uchwytu, gdzie wsuwacie filtr. Tam bardzo często powstają na przykład dwa filtry, jeżeli użyjecie, to mamy prawie pewność, że pojawią się Wam odbicia dwukrotne. Zanim obraz trafia do tego, to jeszcze dwukrotnie się odbija. Słuchajcie, bardzo często widać to w filmach, gdzie konieczne jest zastosowanie filtracji, zwłaszcza w tych filmach starszych, które były produkowane na sprzęcie na film, gdzie trzeba było filtrować. To bardzo często jest tak, że na przykład jedzie samochód i my widzimy podwójne odbicie jego lamp. To jest nagminne i dlatego to się dzieje właśnie, że w takim obszarze takiego kompendium i dwóch ustawionych filtrów potrafi nam się ten obraz świetlnego punktu poodbijać. Dlatego filtry z tworzyw sztucznych, filtry tańsze, filtry zamienne w ogóle, są mnóstwo zamienników, tak? Dla mnie taki system francuskiego Coquina był świetny, ale wiecie, o co chodzi, no, był świetny na samym początku, kiedy się używało takich filtrów jak Tabacco, żeby ładnie uwypuklić zachód słońca. I znajomi byli zaszokowani. Teraz, kiedy możemy zmieniać temperatury barwowe w aparacie, nie mają te filtry takiego znaczenia. Dlatego musimy skupić się na filtrach nakręcanych. I tutaj jest największy dylemat. Nakręcany filtr, ok, czy każdy jest taki sam? Oczywiście nie. Są filtry, które kupicie za 15 zł, a są filtry, które na przykład filtr ultrafioletowy jeden kosztuje 15, a drugi kosztuje 150. Czy to jest to samo? Oczywiście, co Wam przyjdzie do głowy, żeby odpowiedzieć na takie pytanie? Ojej, po co ja będę przepłacał i tak dalej. Bardzo często tak mówicie. Nie, to słuchajcie, to nie jest to samo. Dobrzy producenci, renomowani, zabezpieczają swoje filtry bardzo starannymi i przemyślanymi powłokami przeciwodblaskowymi. Są powłoki nano NRC, są powłoki, które zabezpieczają przed brudzeniem, są powłoki, które ułatwiają czyszczenie. Są powłoki, które Podwyższają kontrast. Te wszystkie technologie są w posiadaniu najlepszych firm. Firmy słabsze wycinają z tafli szkiełek okrągłe szkiełka, obrabiają, wsadzają w aluminiowe lub zwykłe metalowe oprawki i tutaj się sprawa kończy. Cięte są takie filtry na ogół z płyty szkła, a ta płyta nigdy nie jest równoległa. Tymczasem dobry filtr powinien być idealnie równoległy, żeby zachować jakąś sensowność w załamaniach promieni światła, które padają do obiektywu. Dlatego musicie mieć obiektyw dobry. I teraz tu jest problem, no bo jaki to jest ten obiektyw dobry, filtr dobry? Obiektyw macie, zainwestowaliście w niego, ok, ale teraz chcecie założyć filtr, chcecie kupić filtr ultrafioletowy, chcecie kupić filtr polaryzacyjny i teraz tak, jaki? I mamy wielki problem, bo na naszym rynku wszystkich filtrów nie ma. To jest przede wszystkim pierwsza sprawa. Firmy, które są renomowane, to takie firmy jak BW, jak, nie wiem, Rodenstock, czy cała filtry grupy właśnie Schneider w całości. Na pewno filtry Heliopan są bardzo dobrymi filtrami, ale my na co najczęściej trafiamy? Na Hoye, na jakieś tam inne filtry, nie wiem, Nissin powiedzmy. I cieszymy się, że nabyliśmy filtr. Czy filtr polaryzacyjny taki będzie działał? Będzie działał, jasno, oczywiście, tylko że będzie w specyficzny sposób wpływał na jakość Waszych obrazów. Im szersza ogniskowa, tym bardziej, im większa głębia ostrości, tym bardziej. Więc im bardziej przymykacie przysłony, tym wpływ filtra jest większy i psucie przez niego obrazu. Dlatego jest to zagadnienie bardzo ciężkie. Słuchajcie, ja swego czasu niestety trafiłem na... Kupiłem w Polsce filtry BW, które są filtrami bardzo dobrymi, między innymi dlatego, tu mam, słuchajcie, takie małe filtry BW przeznaczone dla małego obiektywu, jakim jest Sonnar 1-8-55. Czekajcie, postaram się otworzyć, ale aczkolwiek nie jest to łatwe, dobra. Filtry BW to jest filtr polaryzacyjny. Musicie wiedzieć, że te opakowania filtrów się zmieniają, więc czasami macie takie, czasami nie. Ja natomiast zwróciłem uwagę na to, że te firmy renomowane jak Zeiss, Rodenstock czy właśnie ten, czy BW naklejają hologramy. Słuchajcie, to nie jest śmiech i to nie jest powód do śmiechu, ponieważ taki filtr polaryzacyjny, jak ten malutki <clears throat> 49 mm <clears throat> przepraszam.
Pokazuję Wam dzisiaj filtry BW. Ja swego czasu niestety miałem nieprzyjemność kupienia filtrów BW w jakimś tam sklepie w Polsce, nie będę wymieniał nazwy, chociaż dosyć znanym. I niestety okazało się, że kupiłem dwa te same filtry o różnych średnicach, filtry polaryzacyjne. Te same filtry, czyli nazwy na pudełkach były te same. Co się okazało? Filtry BW są tak dobre, że są chętnie podrabiane przez dalekowschodnich producentów, łącznie z pudełkami. Jeden mój filtr miał wyraźnie niebieskawe poświaty, drugi wyraźnie zielonkawe, a miały być tymi samymi filtrami. Jak patrzę teraz na prawdziwy filtr polaryzacyjny firmy BW, to widzę tu na nim raczej zielonkawą poświatę. To jest oczywiście filtr kołowy, polaryzacyjny MRC, ten, który założyłem. Drugim filtrem, który macie do wyboru, jest film MRC z powłokami nano, który powoduje, oczywiście one są wtedy jeszcze droższe i w ogóle, ale ten filtr też ma właśnie tą specyficzną zielonkawą powłokę. Co chcę Wam powiedzieć, że w przypadku tych moich zakupów wcześniejszych tak się skończyła sprawa, że niestety jeden filtr dawał ostre zdjęcia, a drugi nie. No i się okazało, że jeden był podróbką, drugi był prawdziwy, a kupione były w polskiej dystrybucji jakiegoś tam polskiego sklepu. Okazało się, że nie wiem, gdzie ten sprzedawca zaopatrywał się w te filtry, dlatego ważne jest, jeżeli kupujecie filtry takie jak właśnie te filtry BW, to żebyście kupowali od pewnego źródła. I tym pewnym źródłem jest, słuchajcie, Fotostrada, bo firma Aster, właściciel Fotostrady, jest importerem głównym w Polsce filtrów BW. A więc kupując od nich i widząc te hologramy, możecie być pewni, że to są hologramy właściwe i że filtry są właściwe. Słuchajcie, one są przede wszystkim <clears throat> bardzo ciężkie. Oprawy tych filtrów są mosiężne. Mosiądz nie zmienia swojej, nie rozszerza się i nie kurczy pod wpływem ciepła. Kurczy się i rozszerza, ale bardzo mało w stosunku do zwykłych metali i mając założone te filtry, zobaczcie, tutaj bardzo płaski filtr NRC, MRC.
To są dwa filtry polaryzacyjne, ale różne. Jeden z powłokami właśnie tymi do łatwego czyszczenia, drugi nie. Jeden gruby, drugi cieniutki. Tak. Bardzo, bardzo ładnie, zgrabnie działające, natomiast chodzi o to, że są wykonane z mosiądzu. Oczywiście filtr polaryzacyjny musi się dać obracać, więc to jest bardzo ważne, jak będzie działał ten mechanizm. Ja tak naprawdę bardziej polecam te grube konstrukcje, dlatego że te cienkie mają czasami tendencję do tego, że ten mechanizm, ten akurat działa oczywiście sprawnie i w BW to raczej będzie działać sprawnie, ale musicie na to zwracać uwagę, bo mechanizm ma mniejszą objętość i jest jakby mniej precyzyjny, to też ta równoległość nie zawsze jest zachowywana. W produktach BW raczej tak, ale w innych producentach bywa różnie. Także filtry polaryzacyjne, no to specyficzne produkty i tutaj ten filtr każdy powinien mieć. W momencie, kiedy macie taki ciężki filtr, zakręcicie go i możecie być pewni jakości. Co jeszcze Wam chcę powiedzieć? Chcę Wam powiedzieć jedną rzecz, że te filtry, które tutaj teraz pokazuję, filtry BW, mają jeszcze jedną właściwość. Filtry możecie sprawdzić. Wiecie, jak się sprawdza to, czy filtr jest idealnie równoległy, czy ma właściwe powłoki i tak dalej. Teraz jest to trudne, co prawda troszeczkę, ale też są obecnie dostępne takie żarówki, które mają taką imitację świecącej spirali, tak jak to było kiedyś w żarówkach. Zaświecacie taką żarówkę, szukacie w filtrze odbicia żarówki, czyli macie gdzieś zaświeconą żarówkę, kładziecie sobie filtr na równej powierzchni i staracie się znaleźć odbicie tej żarówki. Jeżeli macie dwa lekko przesunięte odbicia żarówki, tej spiralki, jest to lekko przesunięte, to znaczy, że filtr ma problemy i z równoległością, i z warstwami. Jeżeli macie, po prostu widzicie to, co macie widzieć, czyli jedną spiralę żarówki, to znaczy, że jest ok. Oczywiście możecie sobie zrobić swoje sposoby sprawdzenia równoległości. Natomiast chodzi o to, że filtry, musicie dbać o to, żeby filtry kupować drogie i nie oszczędzać na nich. Nie oszczędzać. Jeżeli już zakładacie jakąś optykę przed obiektyw, to niech to będzie obiektyw, niech to będzie filtr najwyższej jakości. Naprawdę to jest bardzo, bardzo istotne. Słuchajcie, i teraz cena za filtr polaryzacyjny w wysokości, nie wiem, 600, 700, 800 zł to wcale nie jest przegięcie, dlatego że ten filtr będzie Wam bardzo realnie wpływał na jakość generowanego obrazu. W przypadku fotografii profesjonalnej jest to w ogóle nieodzowna sprawa i nie możecie na filtrach oszczędzać, tylko pamiętajcie o kupowaniu z dobrego źródła. Ja nie wiedziałem nawet, że głównym dystrybutorem filtrów BW jest właśnie firma Aster i nie wiedziałem tego.
Przyznam szczerze, bo te filtry są dostępne prawie w każdym sklepie. Ale jak się przekonacie, pudełka mogą być zupełnie różne, mogą mieć inne hologramy, różnie to może wyglądać. Dlatego kupienie od głównego dystrybutora jest naprawdę cenne. Także na stronę Fotostrada polecam zajrzeć, bo tam znajdziecie prawdziwe filtry BW, a naprawdę podróbek jest dużo. Jeżeli będziecie kupować w sklepie na przykład w Niemczech, też możecie być pewni, że raczej będziecie mieć filtr rzeczywiście ze szkła optycznego niemieckiego najwyższej jakości. Słuchajcie, co jeszcze trzeba powiedzieć o filtrach? To, że muszą być dobre, że muszą być dobrej jakości, że nie możecie oszczędzać, to jest jedna rzecz. Druga sprawa, musicie je kupować z głową. Z głową. Bardzo często ciekawym systemem jest wprowadzanie do swojego systemu obiektywów przejściówek na filtry. Czyli jeżeli mamy obiektyw, nie wiem, 77 mm, 72, 62, to kupujemy filtr na przykład taki bardzo drogi jak polaryzacyjny, tylko w tym rozmiarze 77, tym największym, czy tam 72, już nie wiem jak powiedzieć, 77. Największym. Kupujecie taki, a wszystkie inne obiektywy, do wszystkich innych obiektywów używacie przejściówki. Wobec tego możecie sobie pozwolić wtedy nie na każdy obiektyw i do każdego obiektywu osobny filtr, bo to jest bez sensu rozwiązanie, tylko po prostu macie jeden porządny, super drogi filtr polaryzacyjny, który załatwia sprawę. Jeżeli spotkacie się z czymś takim przy oznaczeniu filtra polaryzacyjnego jak literkami KSM, to znaczy, że jest to filtr Käsemana. Jest to szczególnie dobra folia polaryzacyjna, gdzie ten efekt polaryzacji może być jeszcze większy niż w normalnym filtrze. Jeszcze jedna rzecz. Jeżeli uda Wam się gdzieś znaleźć filtr na ogół niemiecki właśnie, jakiegoś niemieckiego producenta, ale filtr liniowy, także nie odrzucajcie go od razu, dlatego że wiem, że systemy autofokus i tak dalej wariują przy filtrach liniowych, ale w momencie, kiedy fotografujecie na przykład, nie wiem, krajobrazy, fotografujecie aparatem średnioformatowym, nie spieszycie się i tak dalej, macie czas na pomiar i w ogóle światła, to wtedy filtr liniowy będzie dawał głębsze, mocniejsze efekty. Jeżeli chcecie zlikwidować na przykład odblaski z wody, to filtr liniowy może się okazać lepszym rozwiązaniem. Po prostu może mocniej działać. Ale filtry Käsemana są jeszcze doskonalsze, a więc jeżeli znajdziemy filtr, który będzie oznaczany F-Pro, MRC, Circular Polarizer i jeszcze będzie miał warstwę te nano i jeszcze będzie filtrem Käsemana, no to startujecie wtedy do najwyższej ligi filtrów konkretnie polaryzacyjnych. Z filtrami ultrafioletowymi jest to samo i jeżeli kupujecie filtry dobrego producenta, to będziecie mieli mosiężną oprawę, będziecie mieli ten filtr ciężki, solidny, nic go, on się będzie ścierał z czasem, ta oprawa się będzie ścierała, ale on będzie działał perfekcyjnie. Możecie go czyścić do upadłego, używać latami i będzie spełniał swoje pokładane w nim nadzieje. Dlatego kupując filtry, jeżeli już je musicie założyć na obiektyw, to kupujcie te filtry bardzo dobre. To jest bardzo ważna rada. Ja filtrów używam bardzo mało, tylko przy fotografii produktowej, tylko przy fotografii profesjonalnej, reklamowej, wtedy bardzo. A tak to właściwie nie. No i tylko w sytuacjach zagrożenia, właśnie plaża, wakacje, zdjęcia w ruchu, gdzieś tam na szybko wydobywany aparat, chociaż rzadko mi się zdarzają takie warunki fotografowania, to wtedy rzeczywiście, ale nad morzem zawsze mam na obiektywach filtry ultrafioletowe lub polaryzacyjne. Tylko że używam filtrów albo BW, albo Rodenstocka, właściwie żadnych innych filtrów nie używam. Dlatego cóż, dbajcie o swoją optykę, zabezpieczajcie ją, ale róbcie to z głową i nie rzucajcie się na najtańsze rozwiązania, ponieważ to nigdy nie prowadzi do dobrych efektów, a najgorsze jak tracicie kontrast w obrazie tylko przez zastosowany filtr. Dlatego życzę Wam takich warunków fotografowania, żebyście filtrów nie używali, a jeżeli już sięgniecie do torby, to żebyście wyciągali najlepszy z możliwych filtrów.